Kurwa, Marcin, daj mi skończyć myśl do kurwy nędzy.
Jacyś urzędnicy biorą za to w kieszeń.
Nie, nie jacyś, dlatego nie skończymy tej pierdolonej audycji dzisiaj.
Konkretnie, ale nie wiem, która, ale nie mówię, którzy konkretni, bo nie złapałem za rękę, ale jacyś urzędnicy biorą w kieszeń.
Zaraz, ale zaraz będziemy... Nie! Kurwa!
Co nie? Biorą w łapę czy nie? Za to, że oni wchodzą bez podatków.
Kurwa! Biorą w życie swoje. Proszę nazwisko.
Czy
Kurwa! Daj mi skończyć!
Zadaję ci pytanie, czy urzędnicy niepolskiego pochodzenia biorą w łapę za to, że tamci przychodzą do Polski i nie płacą podatków?
Biorą w łapę nazwisko tego chuja, kto wpuścił Ubera.
No to o tym mówię. A skąd ja ci znajdę go?
Zaraz znajdziemy datę, kto rządził w Polsce.
Polski oddział Ubera został zarejestrowany w grudniu 2013 jako Uber Poland spółka z o.o.
To gdzie jest państwo?
A no to widzisz? A widzisz?
Gdzie są pierdolone policjanty skarbowe do kurwy waszej nędzy jebanej?
A widzisz?
Kim wy kurwa jesteście? Potraficie kurwa gnębić ludzi, kurwa, a wy kurwy wy!
Właśnie, o to chodzi.
Przyjdziemy po was, kurwa wasza mać! Kurwa! Kurwa!
Dobra, kamraci, nie denerwujcie się, dobrze mówisz.
Nie, my się kurwa nie denerwujemy, my się wkurwiamy, Cezary, to jest zasadnicza różnica. Denerwuje się kurwa, jak klient ją wyrucha i nie zapłaci. My się wkurwiamy. Nazwisko tego chuja, który stał na czele kurwa finansów i infrastruktury i premierem, kto był w 14 roku.
Słuchaj, Wojtek, my
Żądam tych nazwisk. Powiem ci tak, gdyby się odbywał proces w Trybunale Narodowym, to bierzemy premiera. Bierzemy premiera za szczękę i mówimy tak: chuju, powiesimy cię kurwa na haku za szczękę.
premiera i tego dał Piotra.
Tu kurwa cię powiesimy. Mów co wiesz. I on tak długo będzie żył, jak będzie mówił, kto skurwiał państwo polskie. I będzie mu się opłacało mówić, bo będzie żył. Bo mu powiesimy hak i wyda wszystkich. To byli konkretni ludzie z imienia i z nazwiska. Pani w urzędzie skarbowym mówi, że nic nie może zrobić. Ja pierdolę. Ale w stosunku do mnie może wszystko. W stosunku do Marcina też może wszystko.
Wszystko, tak. Wszystko.
Więc ja bym też chciał, żeby pani w urzędzie skarbowym odpierdoliła się ode mnie, wykreśliła mnie z ewidencji. Chciałbym. A kto na czacie, kamraci, kto jeszcze by chciał, żeby się od niego odpierdolił urząd skarbowy? Dajcie kciuka do góry. Prawda? I o to chodzi.
Znaczy,
I Marcin bardzo tutaj ładnie doprowadził do sytuacji wrzenia, bo my bez sytuacji wrzenia nic w Polsce nie załatwimy. Więc kto rządził wtedy Polską, Marcin?